Cześć, witajcie w kolejnym filmiku. Dzisiaj Was zapraszam na szybki makijaż nowościami, które Wam ostatnio pokazywałam w haulu. Będą to tutaj m.in. nowości marki Sleek. Będziemy sięgać po piękną, jak widzicie, pomadkę. No i oczywiście będziemy testować coś, co Wy mi polecałyście bardzo. To jest Lioele Dollish Velvita BB Cream i to jest taki produkt, który ma właśnie trzymać nam się cały dzień, jednocześnie bardzo ładnie nawilżać naszą skórę i korygować wszelkie zaczerwienienia, niedoskonałości, także myślę, że będzie to fantastyczny kosmetyk na długie wyjścia, jeżeli chcemy naprawdę utrzymać taki świeży, zdrowy makijaż przez cały dzień. Także jeżeli jesteście ciekawe tutorialu, to Was zapraszam do kolejnej części filmu, ale zostańcie do końca, ponieważ będzie mini tutorial, jak wykonać właśnie ten manikir hybrydowy i kolejne rozdanie na moim kanale. Także zapraszam Was do kolejnej części filmu. Nasz makijaż zaczynamy oczywiście od podkładu. Nie mam na sobie żadnej bazy, ponieważ często kremy CC i BB same w sobie stanowią bazę i ładnie się utrzymują. Zresztą pisałyście mi, że on ma naprawdę dużą trwałość, także nie będę sięgała tym razem po bazę. I to jest taki właśnie produkt typu krem BB, natomiast on zmienia kolor w momencie, kiedy nakładamy go na skórę. Jak widzicie, teraz ma na przykład taki zielonkawy kolor. Śmiesznie to wygląda, natomiast on w kontakcie ze skórą będzie pod wpływem ciepła zmieniał swoją barwę, także zobaczymy, jak z jego kryciem i jak będzie się prezentował na skórze, bo naprawdę wiele dobrego o nim słyszałam, także zaraz zobaczymy. I słuchajcie, na razie ma taką białą, białą barwę, natomiast stopniowo on się dopasowuje do skóry. Bardzo ładnie pachnie. To też jakby stanowi duży plus, ponieważ ja lubię, jak właśnie podkłady ładnie pachną, albo ewentualnie są bezzapachowe. Natomiast ten tak pachnie przyjemnie kwiatami. Naprawdę ma nieduszący zapach. I jak widzicie, on ładnie się dostosowuje do skóry. Ma dosyć duże krycie moim zdaniem. Także tutaj nałożymy go sobie na całą twarz. Nie podkreśla suchych skórek, przynajmniej na razie. I naprawdę moim zdaniem ma spore krycie. To jest takie nieoczywiste krycie, jak ja to kiedyś nazwałam. Ale bardzo ładnie wygląda. Zresztą zobaczcie, krycie ma naprawdę fajne. Porównując na przykład czoło z moją skórą teraz, to bardzo ładnie się wtopił. Ma takie satynowe wykończenie. Teraz zobaczymy, jak on się rozprowadza na czole, bo na czole często mi podkreślają się suche skórki.
Ale nie, bardzo ładnie się wtopił. Bardzo ładnie się też dopasował właśnie w naszą skórę. I naprawdę powiem Wam, że ma takie nieoczywiste krycie, co świadczy o tym, że jest taki bardzo delikatny, niewidoczny za bardzo na skórze. Jednocześnie bardzo ładnie mi też wyrównał, słuchajcie, koloryt. Więc nie jest naprawdę źle. Ładnie się tutaj na włosach rozprowadza, przy linii właśnie włosów, także naprawdę jestem w szoku, ponieważ ładnie się wtopił. Tutaj jeszcze go wklepię te miejsce takie newralgiczne, czyli skrzydełka nosa pod oczami. Nałożymy sobie jeszcze jedną warstwę, taką cienką i wklepujemy go metodą właśnie taką, którą powinnyśmy w zasadzie nakładać kremy BB i CC, czyli właśnie wklepywać. Wtedy one uzyskują najlepsze krycie i najlepsze właściwości, które mają, czyli nie wcieramy, tylko właśnie wklepujemy. Ja oczywiście się zapomniałam, ponieważ dawno nie używałam kremów BB, znaczy dawno. W zasadzie teraz używałam cały czas podkładu i ładnie wklepujemy naszą skórę. Naprawdę ma fajne krycie, bardzo mi się podoba ten efekt. Tylko jest taki bardziej, jeżeli chodzi o efekt taki bardziej satynowy, matowy. Nie jest taki efekt typowy dla kremów BB, gdzie nasza skóra się naprawdę moim zdaniem obficie błyszczy. Tutaj mamy taki efekt bardziej zgaszony, natomiast skóra wygląda nadal zdrowo i ładnie się prezentuje. Gdy już nasz krem BB się wtopił w skórę, będę nakładać puder, to jest L'Oreal True Match i mam kolor W1 Golden Ivory. To jest naprawdę bardzo ładny, idealnie żółciutki kolor. Jestem ciekawa, jak się będzie prezentował na skórze, ponieważ szukam zamiennika słynnego już Rimmel Stay Matte. Nie jest ani za ciemny z tego, co widzę, i ma bardzo takie satynowe wykończenie, fajne. Bardzo mi się przyjemnie nakłada. Także myślę, że będzie fajnie się wtapiał z moim podkładem. Ale kolor jest bardzo dobry, taki idealnie żółty, nie wpada w różowe tony i ma dosyć dobre krycie z tego, co widzę, także takim dużym puchaczem możecie go spokojnie nakładać. Teraz przechodzę troszeczkę do ocieplenia mojej skóry i będę używać Summer of Love i to jest Makeup Revolution. Ja bardzo lubię to serduszko, ponieważ ma takie ciepłe wykończenie, ładnie przybrązawia skórę i naprawdę stwarza taki efekt delikatnej opalenizny, ładnie konturuje naszą skórę i będę nakładać pędzelkiem 127 Zoeva Lux Sheer Cheek i to jest jeden z takich moich ulubionych pędzelków. Ostatnio Wam też robiłam recenzję marki Zoeva, także Wam wszystko na bieżąco podlinkuję, będziecie mieli ten <laughs> na bieżąco recenzję, które Wam ostatnio robiłam.
I delikatnie omiatam moją skórę właśnie tym produktem, żeby właśnie stworzyć taki efekt delikatnej opalenizny, ale jednocześnie ładnie wykonturować skórę. Ja bardzo lubię takie ciepłe produkty, także ten mi się najlepiej sprawdza i bardzo ładnie się też rozprowadza na skórze. Dzisiaj makijaż będzie w takich złotych tonach, więc użyję tej nowej paletki ze Sleeka Highlighter Palette i tutaj mamy aż 4 takie rozświetlające produkty. Ja dzisiaj będę sięgać po ten produkt, który ma formę właśnie w kamieniu, a reszta jest właśnie kremowa. Także nie będę używać różu, tylko właśnie zamiast niego użyję sobie właśnie tego produktu. Także rozprowadzę go na policzkach, on się idealnie skomponuje, zresztą jak widzicie ma wspaniały połysk. On się idealnie skomponuje właśnie z moim bronzerem, którego przed chwilą użyłam. Sleek ma naprawdę ostatnio bardzo ciekawe produkty, naprawdę warto spojrzeć na nowości, ponieważ no, moim zdaniem dużo ciekawych rzeczy, jakby odświeżyła się marka tym razem, ponieważ dawno, dawno nie zamawiałam niczego ze Sleeka i stwierdziłam, że będzie to fantastyczna okazja, żeby przetestować i zrobić taki naprawdę dzienny, delikatny makijaż właśnie jeżeli chodzi o Dzień Kobiet. Także dalej sięgam po rozświetlacz i będę używać tego, może tego najjaśniejszego rozświetlacza na górze. I do tego celu użyję pędzelka Zoeva 122 Petit Stippling i to jest właśnie taki mały, jak ja to mówię, skunksik, który Wam rozprowadza właśnie kremowe produkty na twarzy. Także wklepię rozświetlacz. On naprawdę ma bardzo ładny połysk, jak widzicie, pięknie wygląda na skórze, bardzo też naturalnie. I daje taki efekt mokrego rozświetlenia, co ja właśnie lubię w produktach. Takie coś daje Mary Luminizer. Także na łuk oczywiście Kupidyna damy troszeczkę i na naszą brodę i wierzch nosa. Makijaż twarzy wstępnie skończony i przechodzimy do paletki Sleek A New Day. Ja wybrałam właśnie tą wersję, ponieważ mam wrażenie, że ta paletka świetnie odzwierciedla poprzednią wersję All Natural i troszeczkę ją odświeża. Także jak widzicie, kolory są naprawdę fantastyczne. Moim zdaniem paletka bardzo przypomina właśnie tamtą wersję, której zresztą już nie mam, natomiast stwierdziłam, że ta będzie po prostu idealna i naprawdę kolory są fantastyczne. Także będziemy przechodzić do nakładania bazowego cienia i ja wybiorę sobie może ten cień u góry. Bardzo jest ładny i będę nakładała go pędzelkiem Kavai 92. To jest taki płaski pędzelek, jak widzicie, jest naprawdę moim zdaniem idealny do nakładania cienia bazowego. Także sięgam po ten Kolor fajnie zbiera ten pędzel cień. Także myślę, że będzie ładnie nakładał. I cień ma dosyć dobrą pigmentację, z tego co widzę. Ładnie, ładnie się rozprowadza. I też ma dobre krycie moim zdaniem. Tutaj troszeczkę rozjaśnimy sobie łuk brwiowy. Aby jeszcze bardziej podkreślić łuk brwiowy, będę sięgać po ten jasny cień. I to jest taki fajny, rozświetlający cień, który idealnie moim zdaniem, zobaczcie, który idealnie nada się właśnie, żeby podkreślić właśnie to miejsce. Także bardzo ładnie się rozprowadza, no i przy okazji tworzy taki efekt, nie wiem, czy to widać, ale naprawdę bardzo ładnie rozświetla właśnie łuk brwiowy. Także delikatnie wklepuję produkt i przechodzę do nakładania kolejnych cieni. Ostatnio bardzo zaciekawił mnie pędzelek Kavai 89. Jak widzicie, to jest taki skunksik. On naprawdę ma ciekawy kształt. Zainteresował mnie głównie dlatego, że ma właśnie taki spiczastą końcówkę, która moim zdaniem też będzie idealnie rozprowadzać taką właśnie mgiełkę produktu. I tutaj mam Wam do porównania na przykład z Real Techniques i to jest właśnie Duo Fiber Eye Brush. I jak widzicie tutaj moim zdaniem ten z Real Techniques jest bardziej rozczapiżony, mniej taki precyzyjny i przez to może Wam za bardzo jakby rozprowadzić produkt na powiece, także po ten pędzelek będę sięgać, jeżeli chodzi właśnie o nałożenie mgiełki produktu na załamanie. I będę tutaj używać na początku tego przejściowego cienia, tego beżu, ponieważ on, mam wrażenie, jest idealnym takim przejściowym cieniem, który ładnie nam stworzy taki efekt przejściowy właśnie. I tutaj nakładam ponad załamanie, tak żeby właśnie stworzyć przejście, które idealnie będzie się komponować z ciemniejszym cieniem. I tą czynność powtarzam kilka razy, ponieważ chcę zbudować krycie i stworzyć bazę do nałożenia ciemniejszego cienia. To samo robię oczywiście na drugim oku. Ponownie sięgam po ten sam pędzelek Kavai 89 i będę nakładać ten ciemniejszy cień. On jest bardziej taki kakaowy, ale też nie jest bardzo ciemny. Jak widzicie, naprawdę różni się od tego ciemnego cienia w poprzedniej paletce Au Naturel. I będę go koncentrować tutaj właśnie w zewnętrznym kąciku. Bardzo fajnie rozprowadza, jak widzicie, naprawdę taką stwarza mgiełkę na naszej powiece, także myślę, że idealnie też będzie Wam cieniował powiekę, także troszeczkę tym cieniem schodzimy na powiekę ruchomą, tak żeby stworzyć taki efekt 3D na powiece, żeby ta powieka naprawdę ładnie się prezentowała.
Myślę, że taki efekt będzie najlepszy i tak naprawdę koncentrujemy ten cień w tym właśnie obszarze, delikatnie rozprowadzając na pobokach. Także kulistymi ruchami pracujemy z tym cieniem, rozprowadzając go idealnie, ale koncentrując się w tym obszarze właśnie naszego oka. I pamiętajcie o tym, żeby nie za bardzo go też wyciągać, żeby właśnie skupić efekt takiego ciemniejszego cienia w tym miejscu. Także powieka naprawdę będzie wyglądać trójwymiarowo. Zaczęłam się przyglądać bardziej wnikliwie paletce i stwierdziłam, że znalazłam jeszcze jeden cień, który możemy nałożyć na naszą powiekę ruchomą, troszeczkę bliżej wewnętrznego kącika. Dzięki temu stworzymy idealne przejście i dodamy troszeczkę takiego akcentu morelowego, łososiowego i sięgnę po ten cień, będę go nakładać tą pacynką, która była dołączona w zestawie. Mamy tutaj dwie wersje w zasadzie tego cienia, matowy, jak i z połyskiem, także ja stwierdziłam, że ten z połyskiem bardzo ładnie rozświetli nasz makijaż i nada mu troszeczkę, ożywi go, będzie stanowił idealne przejście pomiędzy kolorami i już widzę, że to był dobry pomysł. Także nakładam go na naszą ruchomą powiekę bliżej zewnętrznego kącika, wewnętrznego i to samo robię na drugiej powiece i moim zdaniem to będzie idealne dopełnienie tego makijażu, ponieważ kolory bardzo ładnie będą ze sobą przechodzić. Troszeczkę ten cień przeciągam oczywiście na dolną powiekę, ponieważ zaraz będę sięgała po ten ciemniejszy cień, który mamy właśnie w wewnętrznym, zewnętrznym kąciku i będę używać Nancy Crease. To jest taka kuleczka, która też bardzo ładnie rozprowadza cień na dolnej powiece. Także to samo będę robić, będę cieniować swoją właśnie powiekę dolną i nakładać ten cień na dolnej powiece. Makijaż oka skończony i będę przechodzić do nakładania konturówki Golden Rose w kolorze 513. To jest taka piękna, aksamitna czerwień i ona będzie stanowiła świetną bazę do mojej pomadki z firmy Sleek, którą Wam zaraz pokażę. Te konturówki naprawdę bardzo łatwo się rozprowadzają, także są zarówno i precyzyjne, i ładnie się rozprowadzają, także nie będziecie miały większych problemów przy nakładaniu ich. Bardzo ładnie też Wam wyrysują kontur ust i naprawdę są kremowe, stanowią świetną bazę pod pomadki. Także jak widzicie, naprawdę bardzo szybko się rozprowadzają i Myślę, że kolor będzie idealny do mojej pomadki. Jestem bardzo ciekawa, jak się sprawdzi szminka z firmy Sleek. Ja mam w kolorze Candy Cane 773. To jest taki piękny, moim zdaniem idealny kolor, który <laughs> będzie się nadawał właśnie do takich konturówek. Jest taki przełamany, jest to taki koral i jednocześnie bardzo intensywna czerwień. No ale kolor jest po prostu fantastyczny, jest bardzo soczysty, jak widzicie. Minimalnie mogłam użyć jaśniejszej konturówki, natomiast on będzie ładnie tak błyszczał na tej konturówce, także myślę, że konturówka została dobrana jednak dobrze. Kochani, tak się prezentuje skończony makijaż. Jestem naprawdę zachwycona, jeżeli chodzi o jakość paletki marki Sleek, ponieważ kolory są fantastyczne, idealnie ciepłe i naprawdę się przecudownie rozprowadzają pędzlami Kavai, także naprawdę Wam polecam te pędzelki, bo są tanie, a naprawdę robią dobrą robotę, także Kavai 89, a ten skunksik, którego używałam właśnie do smużenia, do rozprowadzenia takiej mgiełki koloru, no jest naprawdę fantastyczny i myślę, że to jest idealny pędzel właśnie do cieniowania, do blendowania i robienia takiego właśnie efektu przejścia między jaśniejszym a ciemniejszym kolorem. Także jeżeli chodzi o paletkę marki Sleek, jestem naprawdę zachwycona, ponieważ jest moim zdaniem taka niepozorna i naprawdę można z nią stworzyć zarówno dzienny, jak i wieczorowy makijaż. Dodacie delikatnie czerni, czy zrobicie kreskę eyelinerem i macie bardzo ładny wieczorowy makijaż, który stanowi idealną parę do szminki, którą Wam przed chwilą pokazywałam, czyli Candy Cane z firmy Sleek. To jest idealnie koralowy, taki czerwony, soczysty kolor, także myślę, że będzie ładnie się komponował z takimi ciepłymi cieniami. Mam nadzieję, że ta szminka mi się utrzyma cały dzień, ponieważ jest przepiękny kolor, bardzo taki ożywiający makijaż. A wracając do paletki, highlighter palety z marki Sleek jest takim moim zdaniem ekskluzywnym dodatkiem do naszego makijażu, ponieważ nie zawsze sięgamy oczywiście po złoto, natomiast jeżeli macie ciepły rodzaj karnacji, ciepły typ karnacji, to na pewno spróbujcie tego koloru. On, jak widzicie, idealnie mi się komponuje z moim nowym manicure hybrydowym właśnie z marki Semilac, także po zakończeniu tej części filmu zaproszę Was właśnie do filmiku odnośnie marki Semilac, jak wykonać właśnie taki manicure hybrydowy, także mam nadzieję, że taki filmik Wam się przyda i będzie to dla Was kolejną inspiracją, jeżeli chodzi o hybrydy. Natomiast mam dla Was na koniec jakby takie ogłoszenie, jeżeli chodzi o rozdanie, ponieważ jak widzicie po tytule, czy tytuł jest chyba tam, jak widzicie po tytule, jest dzisiaj rozdanie z okazji Dnia Kobiet i przygotowałam dla Was dwa zestawy, które zawierają właśnie tą paletkę, którą przed chwilą testowałam, także mam nadzieję, że weźmiecie udział, ponieważ paletka jest naprawdę fantastyczna, ma przecudowne kolory. I w jednym zestawu będzie do wyboru właśnie ta jagodowa pomadka z marki Sleek, którą Wam przed chwilą pokazywałam, a w drugim Candy Cane, którą używałam w naszym tutorialu, także mam nadzieję, że dacie mi znać w komentarzach, która szminka Wam się bardziej podoba, ponieważ rozlosujemy dwa zestawy i będzie w każdym zestawie po jednym z pędzelków z marki Kavai, także same będziecie mogły od razu przetestować paletkę marki Sleek. Dajcie znać, bez jakiego kosmetyku nie ruszacie się z domu. Będzie to oczywiście pytanie konkursowe, także wszystkie szczegóły, do kiedy będzie trwał konkurs, będziecie miały na dole, natomiast ja czekam na Wasze opinie, także dajcie znać, który zestaw chcecie dostać i właśnie bez jakiego produktu do makijażu nie ruszacie się z domu, także jestem ciekawa Waszych komentarzy. Ja Wam podpowiem, że nie ruszam się z domu bez tuszu do rzęs. To jest jeden z takich kosmetyków, bez którego sobie nie wyobrażam wyjścia, ponieważ mam od razu otwarte oko, inaczej się po prostu czuję, jestem bardziej pewna siebie, jeżeli chodzi o nałożenie tylko tuszu do rzęs, tak? Nie muszę mieć podkładu, nie muszę mieć pudru, wystarczy tusz do rzęs i to jest taki kosmetyk, bez którego się nie ruszam z domu. Także zapraszam Was do drugiej części filmu, jak wykonać właśnie taki manicure hybrydowy marką Semilac. No i do zobaczenia, trzymam za Was kciuki, jeżeli chodzi o rozdanie, także do zobaczenia. Nasz manikir zaczniemy od odtłuszczacza. Odtłuścimy naszą płytkę paznokcia, żeby ładniej się trzymała baza. Natomiast jeżeli przystępujecie do kroku właśnie odtłuszczenia płytki paznokcia, to najpierw możecie wypolerować troszeczkę płytkę, żeby była równa w każdym miejscu i żeby ładnie właśnie wyglądał nasz manikir hybrydowy. Natomiast ja już to zrobiłam, ponieważ testowałam dla Was ostatnio właśnie klipsy, które będziecie widzieć w kolejnych filmikach. Także teraz przechodzimy do odtłuszczenia płytki i ja używam takich wacików bezpyłowych. Jak wiecie, można kupić takie 100 sztuk właśnie marki Semilac i delikatnie odtłuszczam naszą płytkę. To trwa dosłownie kilka sekund, natomiast jest to niezbędny krok przy nakładaniu manikir hybrydowego, nakładaniu naszej bazy. I jak widzicie, taki wacik już jest nie do użytku, także go odkładam i odparowuję nasz właśnie tutaj odtłuszczacz i przechodzimy do nakładania bazy. Bazę będziemy nakładać bardzo cienką warstwą, także każdy paznokieć pokrywam bazą i będę nasze paznokcie Wkładać pod lampę mniej więcej na minutkę. Ja zawsze bazę wolę utrwalić troszeczkę dłużej. Możecie na 30 sekund, tak przynajmniej zaleca producent, natomiast w większości filmów widzę, że dziewczyny też utrwalają około minuty naszego paznokcia, więc po prostu wkładam go pod bazę, pod lampę <laughs> i przez 30 sekund, 60 w zasadzie będziemy trzymać nasze paznokcie pod lampą. Gdy już nasze paznokcie zostały pokryte bazą, przechodzimy do nakładania kolorów. Dzisiaj będziemy bawić się kolorem Biscuit 032 i Pink Gold 094. Są to naprawdę piękne kolory, a w związku z tym, że Pink Gold jest taki lekko różowy, stwierdziłam, że będzie idealnie pasował do Biscuit, który będzie przełamywał ten kolor. Możecie ewentualnie użyć Cream Muffin, który idealnie zgra się właśnie z kolorem Pink Gold. Także przechodzimy do nakładania koloru. Kiedy już nałożymy nasz manikir hybrydowy i będzie to pierwsza warstwa, będziemy ją pod lampą utwardzać mniej więcej na 60 sekund. Przechodzimy do zdobienia naszych hybryd i kolejnym krokiem będzie zrobienie właśnie wzorków kolorem Pink Gold. Także na jakiś materiał, na kawałek kartki możecie właśnie nasz lakier hybrydowy sobie wyjąć. I pokazywałam Wam ostatnio w zakupach takie oto sondy do właśnie zdobienia paznokci. Także ja wybrałam sobie taką większą kuleczkę i będziemy zdobić nasze Nasze paznokcie. Sonda idealnie Wam rozprowadzi wzorek, także ja kropka po kropce będę zdobić nasze paznokcie. Jak widzicie, to nie jest trudne, także zbieram na sondę lakier hybrydowy i po kolei kropkuję. Następnie utwardzam naszą warstwę pod lampą przez 60 sekund. Na nasze paznokcie już utwardzone pod lampą nakładamy top. Top jest zdecydowanie gęstszy, także uważamy dokładnie, jaką warstwę nakładamy na nasz paznokieć i będziemy go następnie utrwalać pod naszą lampą przez 60 sekund. Ja czasami nawet utrwalam ją dwa razy. Ostatnim krokiem, aby nasz manikir hybrydowy wyglądał pięknie przez długi czas, jest przetarcie go cleanerem i używamy oczywiście w tym celu takiego bezpłowego wacika i każdy paznokieć przemywamy i wtedy nasze paznokcie będą już mogły, że tak powiem, być w użytkowaniu, ponieważ jeżeli nie przetrzecie właśnie odtłuszczaczem, Wasz manikir hybrydowy nadal będzie mokry i tak naprawdę możecie trzymać paznokcie pod lampą, a i tak Wam paznokieć się nie utwardzi i nie będzie taki, że będziecie go mogły dotykać. Także mam nadzieję, że taka propozycja manikir hybrydowego z okazji Dnia Kobiet Wam się podobała i zapraszam Was na kolejne filmy. Trzymajcie się, pa pa!